Dobra, dobra, nagrywam. Cyk, siemano, nagrywam z Dawidosem, Kabanosem, Giercym. Straty taty, Dawidosa śmierdzące pachy. O, no dawać, no, no. O. Tego bacona dawaj! Nie! Leży! Leży! No nie, tak blisko! Prawie bym wygrał! Gdyby ta babka nie była... Ta babka miała jakiś lepszy miecz. Do tego. Czemu ta babka miała jakiś... O nie, nie! Proszę, schowałem się, znajdź mnie. A, zapomniałem, że ja nagrywam, no tak, czyli muszę się ten drzeć. A nie, nie muszę się drzeć, no. Dobra. Jak mamy tam wejść? Jak mamy tam wejść? O, to się tak podnosi! Jeszcze ani razu nie spadłem. No. Myślałem, że to coś innego, że taka... O! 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 Jest, wygrałem! Wygrałem, wygrałem! Ej, ale to jest mega fajne. Za pierwszą próbą zrobiłem. Wygrałeś? No to było proste akurat. O nie, Jezu, nie! Nie cierpię, nie cierpię, błagam, uratuj mnie od tego. Panie Boże. O Panie Boże, jestem z baconem. Nie jestem z tobą, ale lipka. Ja nie jestem z tobą. Dawaj.
Oj, oj. Dobra, wygrywam to. O, armata, nie. Jak ja tego trybu nie cierpię. O! No nie! Umarłem! Lecę, lecę. A! No nie! Ja nie mogę się już dostać tam w ogóle. O nie! Tam się nie da dostać! Fala! Tam się nie da dostać, szczerze. No, kule mnie jakieś strzelają. Tam się nie da. Tam... Jest! Jestem, jestem najlepszy! Jestem najlepszy! Byłem najlepszy, miałem osiem. Oni wszyscy siedem albo sześć. A nie, ja miałem też siedem razem z nimi. Byłem, y, byłem najlepszy. Ale ty ile razy się dostałeś? A. O! Nie można skakać! Ej, ja będę cały czas tutaj. Ha! Ale ja odkryłem, chłopie. Cały czas tu bądź. Co się dzieje? Oj! A! <laughs> Jakie to szybkie! Oj, tego się... A. Nie no! Co to? Jak ja mam to niby zrobić? Tego się nie da! No jak? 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 No tak to jest takie szybkie, że się nie da. O, Okej. Lecę. O. O, co to? Ja chodzę ten. Na to. Co my mamy zrobić? A nie kulka zabija... Kulka zabijaczka! Kulka zabijaczka jest! Pomóż! Kulki zabijaczki! A! Padłem prawie. Jestem otoczony. Nie! Nie! A! Fokusują się na mnie kulki! Przeżyłeś? Przeżyłeś? Da się. Otoczyły mnie pięć kulek. Otoczyły mnie pięć kulek i jakoś dałem radę. O, właśnie to chodzi. Oj, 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 oj. Oj. A, dobra. A, nic nie straciłem jeszcze. A. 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 Essa. O, yeah. Ale to jest proste, szczerze. To jest za proste. To jest za proste. Lol. Ja to mogę robić tak powolutku. <laughs> Łatwo? Łatwo? Ja, ja myślałem, że to będzie jakoś szybciej lecieć, a nie, że tak ciągle powoli. Ej, to by było fajne. Ej, to by było fajne wtedy. Dzień dobry. Czy to, czy to są odkurzacze jakieś? O nie. To są miażdżarki. To są miażdżarki. I to wsysa jeszcze! A jeszcze to teraz wsysa. A! Nie! Nie! Mm. O. Nie! A! Nie! A! Nie! Jest! Ej, ale to, ej, to jest fajne akurat. Dodge, o nie, zbijak. Kocham zbijak w prawdziwym życiu, ale... Ale ten, tak... To... Te, te, tak, w grach to się trudno celuje. Jestem w niebieskiej. Jesteśmy razem! Oni chyba mają piłki. Oni mają piłki. Ach, jeszcze tą piłkę! Nie! Uh! Bierz te piłki! Pół! Nie! Jest! Trafiłem!
I just do it like.
To ja, to ja ją zabiłem, to ja ją zabiłem. O! O!
Oh yeah, oh yeah, oh yeah! Dobra, ja to robię maksymalnie przez dwadzieścia minut, bo tyle i tak <laughs> nikt, nikt nie będzie oglądać, ale... Ej, to jest, to jest jakieś... Musimy tutaj iść chyba. Tutaj jest, tutaj, tutaj, tu, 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 tutaj, tutaj chodź. No, obserwuj cały czas to. Tutaj, dobra. Cyk. Cyk. I ja mam dobry wzrok. Ja... Tutaj, tutaj. Ja mam jeszcze okulary. Nie, nie mam na, nie mam na sobie, ale i tak dobrze widzę. Czemu tutaj? Czemu nie możemy od razu tutaj wskoczyć, żeby nas tak zakręciło? O, zgubiłem to. Dobra, mam. Mam chyba. To jest to. Jest, mam dobry wzrok jednak. Lepszy od twojego. Ja to jakby zgubiłem, ale jakby trochę też wiedziałem, które to jest. No nie! Wow! Takie mega lego. <laughs> I saw E E E E E O B S O S I B S E O O B S E B S Dzień dobry. Uważaj, tutaj będą wystrzeliwać nasze lasery. O! Steruj, dawaj! Dobra, pierwszy laser. Nie, kurde! Jezu! Oj, oj, oj! Nie! Nie wiem, jeszcze mnie, proszę! Ej, zrób tak, żebym wygrał. Będę tutaj w rogu. Ej, oni tam sobie skaczą wszyscy. A ja tutaj w rogu. Dobra, teraz oni wszyscy są w rogu. O, dead.
Fajne to, fajne. Ej, czemu ty wygrałeś? Czemu ty wygrałeś? Jakim cudem? Dziękuję, że mnie, dziękuję, że mnie oszczędziłeś. A jak się tym steruje? A. Za cztery minuty kończę tego, bo wtedy nikt nie będzie oglądać. Ojo! Dobra, ja, ja lecę tam. Ja lecę tam do rogu. Dobra. Roboty! Strzelaj w roboty! Strzelaj w roboty! Dawaj, dawaj! Pomóż! A,